Zadanie 21 grudzień 2014. Dany jest ciąg geometryczny AN, w którym A1 jest równy minus pierwiastkowi z 2, A2 jest równe 2 i A3 to minus 2 pierwiastki z 2. A my szukamy dziesiątego wyrazu tego ciągu. Co możemy o nim powiedzieć? No jeżeli mamy tu minus pierwiastek z 2, to mamy dwójkę. To znaczy, że jak przemnożymy to przez minus pierwiastek z 2, to właśnie otrzymamy dwójkę i dokładnie to samo trzeba zrobić w kolejnym kroku, żeby otrzymać minus 2 pierwiastki z 2. No to jeżeli tak, to możemy powiedzieć, że dziesiąty wyraz tego ciągu to jest pierwszy wyraz tego ciągu razy q do potęgi dziewiątej podniesione. Dlaczego? Dlatego, że 1 i 9 daje nam 10. Czyli a10 to będzie minus pierwiastek z 2 razy minus pierwiastek z 2 podniesiony do potęgi dziewiątej. Czyli widzimy, że na pewno ten wyraz dziesiąty będzie miał taki znak jak drugi, czyli będzie dodatni. No i pytanie, ile będzie wynosił. Pierwiastek dostaniemy tutaj, tak jak widać, minus pierwiastek z 2 do potęgi dziesiątej. Minus do potęgi dziesiątej da nam plus, więc mamy tak naprawdę pierwiastek z 2 do potęgi dziesiątej, czyli 2 do potęgi 1 drugiej i do dziesiątej, czyli 2 do potęgi piątej, czyli 32, albo po prostu minus pierwiastek z 2, 2, minus 2 pierwiastki z 2, 4, minus 4 pierwiastki z 2, 8, minus 8 pierwiastków z 2, 16 i minus 16 pierwiastków z 2, 32, czyli mnożymy po prostu kolejne liczby przez to nasze q.